Halo, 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 siema, siema, siema. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie i wybierzemy najlepsze zaklęcia na szybkie bronie w Minecraft Dungeons. Także lecimy! Ach, jakże klimatycznie w zaciszu ogniska domowego. Wybierzemy sobie 5 najlepszych zaklęć. Według mnie, tak sobie po prostu myślę. Chciałbym po prostu wam pomóc w wyborze, jakie zaklęcia po prostu wybierać, jakie priorytety są najważniejsze w Minecraft Dungeons. Moja opinia będzie się znajdować w tym odcinku. I numer 5 jest to zaangażowanie. Tutaj wybrałem sobie zaklęcie typowo pod attack power, pod damage i zerknijcie na to. W momencie, w którym ulepszycie sobie na trzeci poziom te zaklęcie, macie plus 100, a tak naprawdę do 100 obrażeń więcej. Tu też sobie oczywiście przetestujemy wszystko. Dobra, wyjdźmy sobie z tego domku. Zobaczmy to, jak to działa. Ok, zerknijcie teraz konkretnie na damage na naszym testowym chłopku. Mamy po 1200, 1600 i 2166, ewentualnie 5000 krytyka. W momencie, w którym włączymy sobie zaangażowanie na poziom trzeci, zobaczcie, o 100% więcej damage'u. Także naprawdę, jeżeli chodzi o piąte miejsce, i to wcale nie jest takie najgorsze zaklęcie, powiem wam, lecimy w górę, jeszcze sobie przetestujemy w boju, jak to wygląda, ale to też myślę, że no w sumie nie ma tutaj co za wiele testować, bo jak dla mnie sprawa jest jasna, myślę, że dla was też, no ale zerknijcie sobie. Dobra, numer 4. Troszeczkę mi to zajęło, jeżeli chodzi o wybór tych zaklęć, bo nie jest wcale takie proste. W przypadku właśnie jest szczególny nacisk na szybką broń. Pod tym względem wybierałem najlepsze zaklęcia. Postarałem się właśnie hierarchię ustawić, jakie priorytety wybierać. Tutaj też trzeba zwrócić uwagę na to, że każdy ma swoją definicję najlepszego zaklęcia. Dla pewnej osoby najlepszym zaklęciem jest po prostu dający największy damage. Dla niektórych najlepsze zaklęcie jest po prostu najlepszy survival. No ale tutaj mniej więcej chciałem wypośrodkować i numer 4 jest fala uderzeniowa. Tutaj też mam bardzo ważną uwagę, że fala uderzeniowa, zobaczcie, na trzecim tierze niekiedy zadaje właśnie wyższe obrażenia, bo tutaj mamy 14 tysięcy, a nasze sztylety mają obrażenia 8,5 tysiąca. W momencie, w którym klikniemy sobie 3 razy w falę uderzeniową, mamy wtedy 14 tysięcy obrażeń z fali uderzeniowej, ale w przypadku chichotu historii, no już tak to nie działa. Okazuje się, że chichot historii ma obrażenia od 1000 do 2600, a już fala uderzeniowa zadaje nam 2200 wtedy damage'u. Także no tutaj pewien degrade by wystąpił, ale też oczywiście miejcie to na uwadze, że fala uderzeniowa przebija wrogów i leci dalej. Tak naprawdę ewentualnie jeżeli spotka ściankę, następuje kolizja, no i przez ściany nie przenika. Kiedyś przenikało, ale to taka mała ciekawostka dla innych. Także to jest numer 4. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko w boju, jak to wygląda, żebyście też mieli na to pogląd. I też zobaczcie, że sprawdzimy sobie to właśnie w przypadku tych sztylecików. O, czekajcie, sobie muszę ubrać. Ok, mamy sztyleciki na sobie. I cyk. Fala uderzeniowa w międzyczasie tego damage'u zadaje obrażenia 14 649. Tutaj widzicie na ekranie, co jakiś czas ta fala występuje. Także no, polecam, polecam. I mój numer 3 jest to wirowanie. I tu też taki silny nacisk. Co było wyżej? Czy fala uderzeniowa, czy wir? No to jest naprawdę minimalna różnica, jeżeli chodzi o priorytet. Tak naprawdę to wszystko zależy od waszego stylu grania. Czy jest na mapce dużo potworków, czy mało, czy jest to na boss build, czy nie, czy na trash, czy coś farmicie, czy nie. No ja akurat jestem bardziej takim farmerem, można powiedzieć i wolę właśnie wirowanko sobie włączyć, bo zadaje obrażenia AOE, czyli otaczające naszą postać i zadaje wszystkim wokół nas ten damage. Także tutaj też jest duża, duża różnica, jeżeli chodzi o damage, bo mamy, zobaczcie, podstawowy damage mamy 5300, a wirowanie zadaje 12 tysięcy aż, także wybieramy sobie to zaklęcie, ubieramy sobie sztyleciki i zobaczcie na to, tutaj też zwróćcie uwagę na to, że wir nie krzywdzi naszego chłopka, bo jest tylko jeden mobek. Wir działa w momencie, w którym jest po prostu więcej wrogów, czyli więcej niż jeden, czyli kilka, tak? Dwóch, trzech, czterech, pięciu, 10, 20 i w ten sposób to działa. Oczywiście zaraz sobie sprawdzimy na polu bitwy, jak to wygląda, ale tak, to jest mój wybór numer 3. Myślę, że to jest akurat no, trzecie miejsce na podium. Jeden z moich ulubionych zaklęć, i których często, często używam prawie w każdej broni. Staram się to posiadać. Oczywiście tutaj mamy Wszystko zależne od tego, jakie mamy szczęście, jaka broń nam wydropi. No ale myślę, że no naprawdę, naprawdę pomaga to zaklęcie w polu bitwy, w boju. I nic dodać, nic ująć, szczerze mówiąc. I uwaga, numer 2. Oczywiście nic innego jak promienisty cios. No tu jest akurat coś, co może pewnie się nie spodziewaliście, albo większość z was się spodziewała, może inna część się nie spodziewała, bo też szczerze mówiąc wiele osób idzie full attack power, full damage, a ja po prostu na drugie miejsce wybrałem promienisty cios. No jest to nic innego jak czysty heal, który ma 20% szansy na pojawienie się podczas atakowania, czyli co atak macie 20% szansy na uruchomienie leczonka i w przypadku promienistego ciosu z bronią 126 level item mamy tutaj leczonko 1450 za każdym razem, aż się uruchomi. Czasami się uruchamia szybciej, czasami wolniej. Wszystko zależy od tego, jak szybka jest broń i właśnie dlatego jest na drugim miejscu, bo dziś oceniamy tylko i wyłącznie szybkie bronie, najszybsze bronie w grze i dlatego jest to na drugim miejscu pod tym względem. I tutaj też ważna uwaga, że odcinki na temat zaklęć pojawią się jeszcze dwa, na średnio szybkie bronie i na takie bardzo wolne bronie też będą inne zaklęcia, inne priorytety, także też zwróćcie uwagę na to. Będą w sumie 3 odcinki z zaklęć o broniach. Także zapraszam gorąco na kanał, będą się pojawiać tutaj wszystkie takie informacyjne testy. Mam nadzieję, że to Wam się przyda, koniecznie zerkajcie. No i co, jak to promienisty cios mniej więcej wygląda? No i dobra, promienisty cios na trzeci poziom upgrade'u. W przypadku pięści wygląda to następująco. No zobaczcie, że dosyć często uruchamia się ten skill, to zaklęcie. W przypadku jeszcze grzybka dołączymy, to wtedy no działa wprost idealnie. Tutaj zobaczcie, jak krytyki nam ładnie wchodzą. No, tutaj widzę, że muszę się pięścią duszy bliżej przyjrzeć, bo no ciekawy itemek, naprawdę. No i zobaczmy sobie też jeszcze w boju, jak to wygląda, żebyście też wszystko mieli czarno na białym. No i fanfary nasz numer 1, bez którego tak naprawdę nie można się obejść, oprócz promienistego ciosu, co jest bardziej ważne w przypadku no, wyższych apokalips, wyższych po prostu poziomów trudności, oprócz promienistego ciosu, a co najbardziej właśnie z promienistym ciosem w połączeniu z czym daje nam najlepsze efekty. I otóż to nic innego jak trafienie krytyczne. No jak dla mnie przez całą grę, od początku Minecraft Dungeons, zawsze trafienie krytyczne miałem na uwadze, było to moje numer 1 i dalej jest. Dalej jest i też zwrócił na to uwagę, że jest to zaklęcie potężne, także już nawet twórcy tej gry tak twierdzą, że no jest warte uwagi i często po prostu ja rekomenduję tego używać i w sumie jest to priorytet numer 1, tak jak właśnie ten ranking nagrywam i właśnie nieważne co, zawsze zwróćcie uwagę na ten skill, na trafienie krytyczne, daje to potężne połączenie i zobaczcie na to, tu mamy nasz numer 1, nasz numer 2 rankingowy i nasz numer 3 daje nieziemskie połączenie, jesteśmy po prostu jak terminatorzy, którzy po prostu nie dość, że się leczą, zadają ogromne obrażenia i wszystkim wokół również. I to jest kombo, które wam serdecznie polecam. Zerknijcie sobie jeszcze jak bijemy. Tutaj też <clears throat> ubrałem sobie zbrójkę taką, po prostu byle jaką, coś tam wydropiłem, żeby tylko skupić się na damage'u samej broni. No i zobaczcie na to. Zobaczcie na to, jak to pięknie chodzi, jak to pięknie wszystko wygląda.
No i nie dość, że jest efektowne, to jeszcze tak praktyczne. No to jest mój ranking. Mam nadzieję, że przyda wam się. Jeżeli mieliście jakąś zagwozdkę, jeżeli zastanawialiście się, kurczę, który wybrać skill, mam do wyboru to i tamto. Ale teraz właśnie po obejrzeniu tego odcinka mam nadzieję, że będziecie już troszeczkę mieli ułatwioną sytuację, bo akurat w tym odcinku sobie to testujemy, sprawdzamy i obgadujemy. No i tak, trafienie krytyczne, zwycięzcą tego odcinka. Zerknijcie koniecznie na pozostałe odcinki poradnikowe. Jeżeli, drogi widzu, jesteś nowy w Minecraft Dungeons, to koniecznie musisz zerkać, obejrzyj sobie wszystko po kolei najlepiej. Polecam gorąco i serdecznie. A jeszcze oczywiście na sam koniec odcinka hashtag zagadkowy Topolo. Co to jest za miejsce? Uwaga! No ciekaw jestem, czy tym razem zgadniecie, czy nie przegiąłem z poziomem trudności. No mam nadzieję, że nie, bo w sumie z tego, co ostatnio widziałem, no jesteście naprawdę pro. Nie ma dla was trudnych rzeczy w tym uniwersum, także no życzę powodzenia. Odpowiedź w następnym odcinku. I tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze. Dajcie koniecznie znać, jaki jest wasz ranking. Oczywiście zwróćcie uwagę na to, że mówimy tylko i wyłącznie o szybkich broniach. Także no, proszę o zrozumienie i merytoryczne komentarze. Będę oczywiście brał udział w dyskusji. Czekam. Dzięki wielkie. Na razie, siemanko, hej!